Cześć, witam Was na kanale RootBlog. Dzisiaj w recenzji odkurzacza dreame R dwadzieścia, czyli odkurzacza, który jest no, najlepszą wersją, bo jest najnowszy. No i sprawdzimy, co potrafi, bo jest kilka ważnych poprawek, które zmieniają trochę postrzeganie tego modelu. Do dzieła. Zaczynamy sobie jak zawsze od omówienia samej konstrukcji i wszystkiego, co dostajemy w zestawie, a jest tego sporo, jak widzicie. Natomiast zacznę od jednostki centralnej, bo tutaj jest wiele zmian, które są na szczęście na lepsze. Przede wszystkim nowy wyświetlacz. W tej chwili po uruchomieniu odkurzacza widzicie od razu poziom baterii, a także stan brudu waszej podłogi. Kiedy kolor jest zielony, oznacza to, że macie względnie czystą podłogę, natomiast kiedy jest czerwony, oznacza, że zabrudzenie jest spore. Dodatkowo jest to wszystko zsynchronizowane z wykrywaczem brudu umieszczonym w szczotce wraz z podświetleniem L E D, co powoduje, że a, wy widzicie, jakie macie zabrudzenia na podłodze, bo wszystko jest ładnie podświetlone, a druga sprawa, że odkurzacz wie i automatycznie dobiera siłę ssącą do zabrudzenia, które jest na podłodze. Jest to wygodne, no i przede wszystkim działa fajnie i pozwala Wam dokładnie posprzątać mieszkanie. Oczywiście dwa przyciski, jeden do zablokowania trybu, tak żebyście nie musieli cały czas trzymać tego przycisku. Jak widzicie, w tej chwili cały czas muszę go trzymać. Klikam kłódkę, puszczam, no i odkurzacz sobie pracuje. Raz naciskam, wyłączam, drugi raz naciskam, znowu nie muszę trzymać. Kiedy kłódkę kliknę ponownie, odkurzacz automatycznie się wyłącza. Tutaj mamy ręczną zmianę trybów. W tej chwili odkurzacz jest w trybie automatycznym, w tej chwili jest w trybie turbo. Zobaczcie różnicę. I w tym trybie domyślnym on jest naprawdę cichy i można powiedzieć, że bardzo znośny, jeśli chodzi o codzienne sprzątanie. Zbiorniczek. Tutaj też jest zdecydowana poprawa, bo poprzedni miał zero czterdzieści pięć, zero pięćdziesiąt litra, w tej chwili jest zero sześć, więc minimalnie więcej. No i oczywiście wygodne opróżnianie. Jeden przycisk, nie brudzimy sobie rąk, klapka się otwiera, wszystko się nam wysypuje do śmietnika. Tu jest oczywiście uszczelka, żeby nic nam nie wylatywało. Zamykamy i jest gotowy do dalszego sprzątania. Akumulator dwa tysiące dziewięćset miliamperogodzin wystarczy na dziewięćdziesiąt minut sprzątania w tym trybie automatycznym, inteligentnym. Oczywiście jest to wymienny akumulator. Niestety dreame nie dodaje drugiego w zestawie, natomiast możecie sobie go dokupić. W prosty sposób go wyciągamy, wkładamy i jest gotowy do dalszego sprzątania. Jeśli chodzi o moc znamionową, wynosi ona pięćset siedemdziesiąt watów, jest to sto dziewięćdziesiąt R watów i maksymalna moc ssąca to dwadzieścia siedem tysięcy paskali, a cały domyślny zestaw waży mniej niż dwa kilogramy. No i właśnie, jeśli o zestawie mowa, to przejdźmy sobie do dalszej części. Jednostkę centralną sobie odłożymy i zaczniemy od rury głównej. Ona jest, można powiedzieć, że szybka, bo jak widzicie, imitacja karbonu, niestety w środku jest to plastik, natomiast i tak fajnie wygląda z zewnątrz. Niestety ona się tak bardzo nie palcuje, ale będzie na pewno przyciągać kurz, no elektrostatyka, fizyki nie oszukacie. Fajny napis, ładnie wygląda, może się podobać, mi się osobiście podoba. Rura jak rura, nic specjalnego, natomiast magia zaczyna się tutaj. Domyślna szczotka. Tutaj mamy te L E D-y, które podświetlają nam podłogę. Druga sprawa, że możemy sobie włączyć tryb do podłóg. No i cała magia dzieje się w szczotce, ona jest ułożona w literę V, jak widzicie. No i to powoduje, że podobno producent mówi o tym, że mniej włosy się wciągają w tą szczotkę, mniej się wszystko plącze i łatwiej ją utrzymać w czystości. Oczywiście w każdej chwili możecie ją odblokować, wyjąć i w bardzo łatwy sposób wyczyścić, więc no to jest mega wygodne. Oczywiście dwa duże gumowe kółka pozwalające nam na lepsze prowadzenie po podłodze i to jest taka szczotka główna, która jest najbardziej uniwersalna. Natomiast mamy jeszcze jedną dużą szczotkę. Jest to szczotka klasyczna z włosiem, która na przykład właśnie może też służyć do powierzchni płaskich. Mówię tutaj o kaflach, panelach i tego typu podłoża. Ona nie ma litery V, po prostu jest bardziej nastawiona na no po prostu takie polerowanie niż typowe sprzątanie wszystkich powierzchni. Na tym magia się nie kończy. Jeśli chodzi o szczotki, mamy jeszcze szczotkę do kanap, do powierzchni mniejszych, wraz ze specjalną końcówką, która w momencie, kiedy na przykład przytykacie ją do kanapy, no to wytwarza tutaj podciśnienie i po prostu lepiej ciągnie. Tutaj szczotka jest gumowa, więc też idealnie nadaje się właśnie do sprzątania takich rzeczy jak kanapy, odkurzanie kocy, poduszek i tak dalej, i tak dalej. Dodatkowo mamy jeszcze taki adapter, który umieszczamy w jednostce centralnej w ten sposób. Kiedy na przykład podłączymy sobie rurę albo szczotkę i chcemy wjechać pod kanapę, to nie musimy się gimnastykować i tak dalej, tylko wystarczy jeden przycisk, zginamy to w ten sposób, no i w tym momencie ja mam odkurzacz w, w takiej pozycji, a i tak mogę sobie wjechać wygodnie pod kanapę, no i wszędzie we wszystkie trudno dostępne miejsca, więc ten adapter jest bardzo przydatny. No i jeszcze kończąc, to mi się podoba najbardziej. Zasadniczo była taka końcówka do na przykład sprzątania ciasnych powierzchni, zakamarków w samochodzie i tak dalej. W tej chwili oni ją udoskonalili. Raz, że jest dłuższa, a dwa, że proszę bardzo, możemy ją wyciągnąć i to jeszcze jest nie wszystko, bo ona jest super giętka, więc tak naprawdę możecie się dostać wszędzie. To się mega sprawdza na przykład przy czyszczeniu klawiatur, no i właśnie ciężko dostępnych miejsc. Samochody, fotele, zakamarki, jakieś miejsca za grzejnikami, na przykład blaty też bardzo lubię sprzątać tym blaty, bo można szybko odkurzyć okruchy, więc no to się mega, mega przydaje. No i kończąc, jeszcze taka szczotka, też przydatna do chociażby sprzątania klawiatur i jakichś półeczek. No także końcówek jest co niemiara, no jakby jeszcze wam było mało, to możecie sobie stację dokującą do ściany przymontować i tutaj podłączacie sobie waszego, podłączacie sobie wasz zasilacz, no i wystarczy tylko umieścić odkurzacz w tej stacji dokującej, on się sam ładuje. A tutaj macie miejsce na wasze końcówki. Tyle z teorii. Przechodzimy do testu praktycznego, zobaczymy, co ten odkurzacz potrafi, czy rzeczywiście jest taki rewolucyjny, więc do dzieła.
Po zakończonym sprzątaniu jednym przyciskiem opróżniamy zbiorniczek. Jak widzicie, ręce mam czyste, wystarczy zamknąć i można wracać do sprzątania. Posprzątane, potestowane, czas na podsumowanie. Dreame R dwadzieścia to jest bardzo dobry odkurzacz ręczny. Jak widzieliście, poradził sobie z większością zabrudzeń, właściwie ze wszystkimi. No i bardzo fajnie wykrywał ten brud. Przez kolor zielony, po pomarańczowy, aż do czerwonego. Widzieliście, jak podłoga jest zabrudzona. To podświetlenie LEDowe, które jest na szczotce, fajnie doświetlało nam wszystko i pokazywało, gdzie jeszcze należy posprzątać. No i sama praca i wygoda sprzątania no, jest na najwyższym poziomie. Tutaj nic nie zostało pominięte. Ten odkurzacz bardzo dobrze się prowadzi, nie czuć, że trzymamy go w ręce, dlatego że te wszystkie kółka, prowadnice, to wszystko jest tak zrobione, że suniemy po dywanie i jeszcze dodatkowo szczotka z napędem pomaga nam dobrze prowadzić ten odkurzacz. No i wszystkie bieżące zabrudzenia zostały posprzątane. Nasz test jest zawsze trudniejszy dla odkurzaczy, dlatego że no, pokazujemy Wam to zabrudzenie w takiej większej skali. Wiadomo, że nikt nie rozsypuje ryżu na co dzień po pokoju, natomiast nawet przy większych zabrudzeniach ten odkurzacz sprawdzi się świetnie. No i tak naprawdę kompletność tego zestawu, czyli ilość końcówek i tak dalej, pozwoli Wam używać ten odkurzacz zarówno w domu, jak i na przykład w biurze, czy też chociażby w samochodzie. Jedyne co, no to warto dokupić sobie, jeśli ktoś dużo sprząta albo potrzebuje sprzątać większą powierzchnię, no to wymienny akumulator, no bo ten wystarczy Wam na półtorej godziny sprzątania, czyli realnie około sześćdziesiąt do osiemdziesięciu metrów kwadratowych. Jeśli już mówimy o takim dokładnym sprzątaniu, czyli jeszcze zmienianiu końcówek, odkurzaniu kanap, poduszek, blatów i tak dalej, i tak dalej. Natomiast sprzęt, jak zawsze w przypadku Dreamiego, udoskonalony, bardzo dobrze działa. No i co? Mogę szczerze polecić, bo cena nie odstrasza, nie jest najniższa, bo kiedyś Dreame, jak zaczynaliśmy recenzję, to kosztowało okolice tysiąca złotych, ten kosztuje tysiąc pięćset. Natomiast i tak uważam, że za te pieniądze warto, chociażby ze względu na ilość końcówek, która jest największa jak do tej pory w testowanych odkurzaczach tej firmy. Tyle ode mnie na dzisiaj, nie przedłużam, dajcie znać w komentarzach, jeśli chcecie się o coś zapytać, a ja Wam życzę miłego dnia i widzimy się już niedługo w kolejnych materiałach na kanale RootBlog. Czołem!